Cześć dzieciaki! Dzisiaj zobaczycie, jak wykorzystując dostępne materiały można przygotować zabawkę żółwia. Do przeprowadzenia doświadczenia będą mi potrzebne plastikowa butelka, kartka z bloku technicznego, nożyczki, mazak, kawałek włóczki. Najpierw odcinamy dno plastikowej butelki. Następnie przykładamy dno odciętą stroną do kartki z bloku. Teraz rysujemy głowę żółwia, ogonek i cztery nóżki. Wycinamy kontury żółwia. Włóczką mocujemy kontur żółwia do dna butelki, robiąc niby siatkę na skorupie. Teraz rysujemy buzię, oczy i pazury żółwia. W doświadczeniu pokazaliśmy sposób wykonania prostej zabawki. Wykorzystaliśmy dostępne materiały i zrobiliśmy żółwia. Zachęcamy do robienia innych zabawek z prostych i dostępnych materiałów.